Cześć, z tej strony Tomasz Lech. Witam Was w kolejnym odcinku Zapytaj Trenera. Przygotowałem sobie tutaj kilka pytań, na które Wam dzisiaj chciałem odpowiedzieć, a które zadajecie na naszym portalu Zapytaj Trenera. I pierwsze pytanie jest takie, czy jest sens stosowania BCAA, jeśli trenujemy nieregularnie? To wszystko zależy od tego, w jakim okresie się znajdujemy. Czy jest to okres redukcji, czy jest to okres masowania, jak wygląda nasza dieta. Jeżeli mamy dietę dopiętą na tip-top, to tak naprawdę, tak jak wszędzie zawsze mówiłem, że te BCAA nie są aż tak potrzebne. Jeżeli dieta jest w okresie masowym, jest dopięta na tip-top, jest nadwyżka kalorii, nasze mięśnie są zabezpieczone, nie są narażone tak mocno na katabolizm i możemy sobie te aminokwasy BCAA odpuścić. Natomiast jeżeli jesteśmy w okresie redukcji, jesteśmy na ujemnym bilansie kalorycznym, wtedy tak naprawdę warto stosować te BCAA. Jeżeli te treningi są nieregularne, do tego trzeba było też by się przyjrzeć tej diecie, tak jak wcześniej mówiłem, bo jeżeli treningi są nieregularne, a dieta jest totalnie skopana, jemy 2-3 posiłki dziennie, organizm nie będzie się regenerował tak jak powinien, ponieważ nie dostarczamy takiej ilości makroskładników, jakich potrzebuje nasz organizm. Do tego ciężko pracujemy, nie wysypiamy się. Tutaj też warto by było zastosować sobie te BCAA. One pomogą nam w regeneracji tych mięśni. Także, tak jak wcześniej mówiłem, trzeba dostosować się do tego, w jakim jest się okresie, jak wygląda ta nasza dieta, jak wygląda nasza praca. To jest sprawa indywidualna. Kolejne pytanie. Czy trzeba ćwiczyć mięśnie brzucha? Osobiście uważam, że jak najbardziej tak. Chociaż mówi się, że mięśnie brzucha robi się w kuchni, przy odpowiedniej diecie i przy treningu aerobowym te mięśnie brzucha i tak wyjdą, bo każdy ma mięśnie brzucha. No ale jeżeli chcemy mieć, jeżeli zajmujemy się sportami stricte sylwetkowymi i chcemy mocno uwidocznić te mięśnie brzucha, te kostki, żeby były fajne, grube, warto było trenować te mięśnie brzucha przynajmniej raz w tygodniu. Osobiście uważam, że 2 razy w tygodniu powinno się trenować mięśnie brzucha. Wiem, że mięśnie brzucha trenujemy, bardzo mocno pracują przy przysiadach, przy martwych ciągach i przy wielu, wielu innych ćwiczeniach. Ale warto by było tutaj dorzucić trening stricte na mięśnie brzucha raz, 2 razy w tygodniu. Czyli jak najbardziej tak trenujemy mięśnie brzucha. Kolejne pytanie. Skończona redukcja i wieczne łaknienie. Jak sobie z tym poradzić? Domyślam się, że jeżeli jesteś Po długim okresie redukcji, gdzie bardzo długo byłeś na ujemnym bilansie kalorycznym, kręciłeś milion godzin aerobów w tym czasie, ten metabolizm jest bardzo mocno rozpędzony, stąd te potężne łaknienie. I teraz, kiedy kończymy tą redukcję, warto by było, żebyśmy powoli schodzili z tych aerobów, nie odstawiali tych aerobów z dnia na dzień, tylko ograniczali je powoli albo czasowo, albo odejmowali ilość dni, delikatnie podbijali kaloryczność posiłków i z czasem te łaknienie powinno ustąpić. Oczywiście to nie będzie tak z dnia na dzień, powiedzmy tydzień czy dwa. Ja jeżeli jestem po okresie redukcji, po zawodach, to przynajmniej dobry miesiąc czasu jem jak opętany. Pomimo tego, że aeroby praktycznie odstawiam bardzo szybko, bo jestem leniem, jeżeli chodzi o aeroby, to mimo wszystko te łaknienie się utrzymuje bardzo, bardzo, bardzo długo po takim długim okresie redukcji, więc na pewno warto by było, tak jak mówiłem, delikatnie schodzić z aerobów i podbijać kaloryczność. I trzeba czasu po prostu, trzeba czasu. <clears throat> Czwarte pytanie. Jak dużo trenować, jeśli mam pracę w ciągłym ruchu? Jak długo trenować, jeżeli mam pracę w ciągłym ruchu? To wszystko zależy od tego, jakie masz plany, jakie masz cele postawione dla siebie. Praca w ciągłym ruchu, domyślam się, że cały czas jesteś na nogach. Jeżeli organizm, trzeba się wsłuchiwać w organizm. Jeżeli twój organizm dobrze reaguje na 4 czy 5 treningów w tygodniu, pomimo tego, że ciężko pracujesz, to wsłuchuj się w organizm. Trenuj 4-5 razy w tygodniu, jeżeli organizm ci na to pozwala. <clears throat> Natomiast jeżeli czujesz się przetrenowany, przetrenowana, czujesz, że na przykład 4 treningi w tygodniu to jest dla ciebie zdecydowanie za dużo, odpuść sobie 1 czy 2 treningi. Spróbuj sobie, zacznij sobie trenować 3 razy w tygodniu, dzień treningu, dzień przerwy, dzień treningu, czyli poniedziałek, środa, piątek na przykład. Jeżeli takiemu treningowi podołasz i organizm będzie dobrze reagował na 3 treningi w tygodniu, no to tak możesz sobie trenować, tak? Jeżeli będziesz czuła, że to jest dla ciebie za mało, że potrzebujesz dorzucić kolejnego treningu, a będziesz dawała radę, rób 4 treningi. Natomiast jeżeli 3 czy 4 będą dla ciebie za mało, a organizm będzie potrzebował dłuższej regeneracji, słabo będziesz się regenerować, bo to też trzeba oczywiście, tak jak w każdym przypadku, przyłożyć się do diety. Skoro ciężko trenujesz i do tego masz bardzo ciężką pracę, to dieta tutaj jakby nie ma mowy o tym, żeby w jakiś sposób kulała. Trzeba się przyłożyć też ostro do diety. Także wsłuchiwać się w organizm przede wszystkim. To wszystko w tym odcinku. Zapraszam Was do śledzenia kolejnych odcinków Zapytaj Trenera, do zadawania tam pytań. Do usłyszenia.